Cześć, witajcie, jestem Matuss i dzisiaj chciałbym wam pokazać moim zdaniem najłatwiejszy i najprzyjemniejszy sposób nauki bronienia i atakowania B S-ów w C S G O na różnych mapach. Dzięki temu, co widzicie, bardzo dobrze możecie nauczyć się ustawień na B S-ie, najlepszych miejsc na wychylanie, czy po prostu wcelowania się w dane miejsce. Są to serwery C S G O Retake, polegające, jak sami widzicie, na obronie i ataku B S-ów. Po prostu respimy się w przypadku Tero na B S-ie, mamy dwanaście sekund na podłożenie bomby, a drużyna C T musi B S-a odbić. Zadaniem terrorystów jest oczywiście obrona B S-a. Co rundę jest zmiana drużyny, a co jakiś czas składy są mieszane. Jest to bardzo dynamiczna gra, więc nie ma możliwości, że wam się to szybko znudzi, jeśli chcecie potrenować. No i bardzo szybko można nauczyć się różnych zachowań podczas obrony czy ataku. Aby wyszukać takie serwery, to w głównym menu musimy kliknąć Graj, serwery społeczności i następnie w filtrach wpisać Retake. Klikamy odśwież i wszystkie serwery z trybu Retake powinny nam się pokazać. Pokażę Wam teraz, jak te serwery wyglądają z mojej perspektywy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy właśnie już na takim serwerze. Znalazłem tutaj jakiś pierwszy lepszy. Wpiszemy sobie tylko exec, dobra. I powinno mnie dodać do drużyny. Jeszcze mnie nie dodało, dobra. Poczekamy trochę. No i pokażę Wam mniej więcej właśnie, jak tutaj możemy sobie w fajny sposób pograć. No i w tym przypadku mamy mapę Inferno. Jak widzicie, będą składy pięć na pięć, bo serwery z reguły są dziesięcioslotowe, więc gramy pięć na pięć, ale równie dobrze możecie wejść nawet na pusty serwer z kolegą i sobie poklaczować jeden na jeden, że tak to nazwę. Więc naprawdę spoko opcja, albo po prostu z trzema znajomymi i dwóch na jednego i po prostu będą zmiany co jakiś czas. I bardzo fajnie można nauczyć się właśnie w ten sposób klaczować. To naprawdę bardzo spoko sposób, tak jak już wspomniałem, i bardzo przyjemny, bo bardzo fajnie się gra, gra jest mega dynamiczna, dużo się tu dzieje, bo rundy są po prostu krótkie, paka od razu jest splantowana i tak dalej, więc wiecie, o co chodzi. No i chyba się mapa zmienia. Zobaczymy, jaka mapa będzie tym razem, więc widzimy się już na nowej mapie. Dobra, tak więc mamy overpassa, jeszcze jest rozgrzewka. Hmm, jeszcze chyba będzie jedna rozgrzewka, czy nie? O, widzicie, mamy od razu pakę. Plantujemy bombę, jeśli jesteśmy w tero oczywiście. I dobra, no i paka jest splantowana. Pierwsze kilka rund zazwyczaj to są pistolety. Zwiększę sobie tylko głośność. O, super. Tak więc tak, <laughs> tak to się gra. Nie ustawiłem sobie od początku, ale uhu, uhu, wyjaśnił typek tutaj nieźle. No, tak więc dobra, gramy z widzami, bardzo przyjemnie. No i po prostu respimy się zazwyczaj, jeśli jesteśmy w C T, respimy się B S-a, który jest dalej. Mm, tutaj chyba jest w tym przypadku B. Tak, B, dobra. O, tam jest jeden. Ale wariaty. Dobra, ja już defuję, oni niech się nim zajmą. No i bardzo ładnie. Wygraliśmy. Jest czterech na czterech, jest, więc jest równo. Więc całkiem przyjemnie. No i dobra. Jeszcze kilka rund pewnie potrwa, chyba z pięć. I dopiero później są kałachy, M cztery i tak dalej, dostajemy. Tak więc jest całkiem okej.
Ludzi na serwer, mordo.
Na górze jeden. Dobra, tu jest w tym krótkim tunelu. Dojadę go. Może mi się uda zabić. Reload. Dobra, poczekam, aż będą... Uhuhu. Chodź tu. Mamy to. Fajna muzyka leci przy okazji, więc jest takie odprężenie. Nie musimy być spięci jak na matchmakingach. Pełen chill. Plantujemy pakę od razu, żeby czasu nie tracić. Ogólnie później, jak już mamy te pistolety, karabiny i tak dalej, no to też dostajemy granaty. Granaty dostajemy losowo. Czasami jest to mołotow, smoke, flash, granat zwykły. Tak więc losowo je dostajemy. No i można też grać na A W P. O lul, ale zrąbałem. O, dwóch tu na mnie. Więcej was tu. Jakie wariaty. Ale... Ale drewno jestem. Sorry, nie grałem dzisiaj w ogóle jeszcze. Jest dwunasta. Wstałem niedawno. Ale dobra. Retake on site A. Czyli mamy napisane, że musimy odbić bombsite A. I widzicie, już dostaliśmy defa. Nie wiem, czy def był od początku, czy nie. Nie mogę gościa trafić. To jest żałosne, co ja gram. Minus jeden ma cztery H P i jeden ma czterdzieści. Dobra, już ten, co ma cz-, no, zginęli. Jeszcze jeden. Oho. Oho. No i widzicie, w takiej sytuacji możecie się fajnie zgrać. Jeśli gracie z kolegą, jeden defuje, a drugi na przykład osłania go. O, już dostaliśmy karabinę, więc po prostu możecie się zgrać fajnie i po prostu wyćwiczyć to. No i później jak pójdziecie na matchmakinga, to będziecie wiedzieli na przykład, co o każdy robi. Ale panika gaming. Nie spodziewałem się, że on tu będzie. Właśnie to jest y, problem taki, że trzeba sobie pograć trochę na takich serwerach, żeby wyćwiczyć.
Woda ostatni.
Która woda? Tu też jest woda. O. <laughs> Więc musicie sobie pograć i wyćwiczyć, na jakiej mapie, gdzie respią się mniej więcej terroryści, żebyście mniej więcej wiedzieli, gdzie oni mogą być i w jakim czasie. To jest naprawdę bardzo przydatne, więc musicie sobie to ogarnąć, bo tak jak ja tu teraz wyszedłem, nie grałem jeszcze na overpassie, więc ja, ja sobie tam wyszedłem i nie wiedziałem, że on już tu może być, chociaż no w sumie to jest logiczne, nie? Ale wiecie, o co chodzi. Jakiś fleszyk, widzicie, już tu leci. Chodź tu, wariacie. Tam mnie nie widzą z góry. Dobra, mamy, mamy D Z M, M, D Z Z M. Dobra, ostatnia rundka i, i kończymy odcinek, bo będzie za długo, będzie nieprzyjemnie.
O. Lecimy. Odbijamy. Już się trochę rozgrzałem, jak widzicie, kurde, już coś wchodzi. Tu pewnie będzie. Co się dzieje?
Defuzuj.
A, mógł kolega defować. Mastro. Mógł defować. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, to na tyle, bo będzie za długo niepotrzebnie. Mam nadzieję, że się wam taki odcinek spodobał. Będzie tego więcej po prostu, jak sobie gram. Jeśli chcecie tego, to zostawcie łapkę w górę, żeby pokazać, że chcecie. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, wbijajcie na Facebooka, social media wszystkie i tak dalej. W opisie macie linki, tak więc trzymajcie się. No i na razie.